Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Największym zadaniem dla każdego właściciela samochodu jest dbanie o konserwację i robienie tego regularnie. Chcemy, aby nasz samochód cały czas wyglądał jak nowy, nawet jeśli ma zaledwie dwa lata. Rozumiem, że nie stać nas na kupowanie zestawów do czyszczenia za każdym razem. Nawet jeśli regularnie myjemy samochód, trudno jest zachować jego lśniący wygląd. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że nawet gdy regularnie myjesz samochód, nadal nie możesz prawidłowo wyczyścić reflektorów? Cząsteczki kurzu krążące w powietrzu powodują zarysowania reflektorów, a promienie ultrafioletowe ze słońca uszkadzają je, powodując ich matowienie przez długi czas. Zamiast używać drobnoziarnistego papieru ściernego do szlifowania i polerowania oraz używać uszczelniaczy do ich ochrony, dlaczego nie spróbować prostego środka? Użyj pasty do zębów. Pozwoli to nie tylko zaoszczędzić czas, ale także kilka euro. Wypróbuj ten środek, a zobaczysz cuda. Jak czyścić reflektory samochodowe pasta do zębów? Wybór pasty do zębów. Pasta do zębów jest delikatnym środkiem ściernym, który pomaga wypełnić rysy. Nie używaj kryształów chłodzących ani żadnych innych odmian, które zawierają nowatorskie elementy, ponieważ mogą one tworzyć rysy na reflektorach podczas ich pocierania. Najlepiej zdecydować się na zwykły wybielacz. Kroki czyszczenia reflektorów. Oto prosty, pięcioetapowy proces, który pomoże Ci pozbyć się tej mgły i lepiej widzieć rzeczy na drodze, gdy podróżujesz nocą. I oczywiście nadal możesz pochwalić się swoim samochodem z tym lśniącym wyglądem. Masz ze sobą parę zaparowanych reflektorów, które chcesz wyczyścić. Węs ręcznik lub sucha szmatkę i wyciśnij na nią trochę pasty do zębów. Następnie rozprowadź paste równomiernie na reflektorze. Zacznij wcierać paste do zębów w reflektory określonymi ruchami, rob to delikatnie. Wcieraj ja, a z poczujesz, że brud schodzi. Sprawdź, czy cała mgła zniknęła, lub kontynuuj pocieranie. Nie rob tego bardzo mocno i tylko na górnej części reflektorów. Nie trzeba ich otwierać. Po zakończeniu weź trochę wody i spryskaj nią reflektory. Dobrze spłucz, a z cała pasta do zębów zostanie usunięta z reflektorów. Następnie weź szmatkę i wytrzyj reflektor do sucha. Zobaczysz różnicę między dwoma reflektorami. Powtórz całą procedurę dla drugiego reflektora. Jak długo to potrwa? Jeśli chodzi o czyszczenie czegoś, wszystko, o czym możemy myśleć, to jak długo to potrwa i kiedy powinniśmy to zrobić następnym razem?
Używanie pasty do zębów jest rozwiązaniem tymczasowym, więc oczywiście nie potrwa długo, chociaż jest skuteczne. Powinieneś wykonywać tę procedurę co dwa do trzech miesięcy, w zależności od tego, jak często korzystasz z samochodu. Jeśli chcesz, aby efekt utrzymywał się nieco dłużej, po wyczyszczeniu możesz użyć odrobiny lakieru i wętrzec go w reflektory, aby wydłużyć czas. W końcu ile czasu zajmuje czyszczenie pasta do zębów, a poza tym nie trzeba nic wydawać, prawda? Był to jeden z najłatwiejszych sposobów na pozbycie się brudu i mgły z reflektorów samochodu, aby wyglądał ostro. Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie, że pasta do zębów zrobi to za ciebie?